Mały.
Podobno. Nie, mniej, mniejszy.
Ej, na pewno.
Ale patrz, tu się zaczyna. Co jest, kurwa? Mniejszy, mniejszy. Ale jebnięty. Dlatego bicia nawet nie czułem. No ten co, osiemdziesiąt... O, ale się jeszcze poharatał, że mu z tego poszła.
Babka, ty.
Babka, no. Trzeba drugą babkę przerabiać. I tą trzecią też. No, czysty przypadek, kurwa, że ta babka tak daje chyba. Tak, bo podczas takiego rzucania się. Nie wiem, czy sobie kotwicy. No, żeby nie było. Się kurwa plątał. Nie mogę złapać. Tu o, trzeba wycofać. No, ślizguje mi się. Gdzie są dwie kotwice? O, jedna jest tam w pysku. Krew mu leci, bo się właśnie w skrzele wbiła jedna kotwica.
Ja chciał do, dawno wziąć, nie? Tak. Szczerze. Może ci rozszerzyć, co?
Wiesz co?
Zdjąć najpierw
Musimy go wrzucić do środka. Już się prawie wypiął. I weź szmatkę i mu oczy przykryj, żeby się nie rzucał. Uważaj na kotwicę, nie? Nie wiem, czy jest sens w ogóle go mierzyć.
Nie ma.
Chcesz? No dobra, możemy zmierzyć.
Żyjemy, no to ile to? Minutowa sprawa.
No nawet osiemdziesiąt lat nie jest. Widzisz, kurwa, tutaj. Jebaniec.
siedemdziesiąt dziewięć.
siedem pięć. No na, nie będę z nim robił zdjęcia tobie, co?
Nie.
Nie, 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 dawaj, dawaj.
Jak najszybciej, wiesz, żeby poszedł.